Zdrajcy się boją jednego: wprowadzenia kary śmierci i odbierania konfiskaty majątków banicja. Tego się kasa, tam dla nich się tylko kasa w liczy. Tam słowa, wszystko to po prostu nie ma znaczenia. To jest taki program dla Polski, dekalog Polaka, niepodległościowca, patrioty, narodowca, katolika. Po pierwsze, bezwzględnie anulować wirtualne zadłużenie, ten haniebny dług zaciągnięty bez zgody społeczeństwa. My jesteśmy w tej chwili około 5 bilionów prawdopodobnie winni. Polska jest sprzedana. To całe nasze złoto, co mamy, czy nadwyżkę dewizową tam 120 ileś miliardów dolarów, to już dawno nie jest nasze. My jesteśmy łapani tutaj jak pająk muchę w pajęczynę, żeby się z tego nie móc wyplątać, żeby wszystko, co mamy, przede wszystkim nasze surowce warte, można szacować to na 200 bilionów nawet złotych, to będzie wszystko nie nasze. Zamiast korzystać z tego i ciężkie pieniądze, na przykład na fundusz emerytalny, gdzie nasze dzieci, wnuki mogłyby za 20 lat z tego korzystać, to będzie nie nasze. I to jest dług haniebny, to jest definicja długu haniebnego, definicja oficera armii carskiej z początku XX wieku, mówiąca o tym, że jeżeli państwo zaciąga dług bez zgody obywateli i nie na korzyść tych obywateli, to to jest dług haniebny, tego długu nie ma. I ten dług, który my mamy, jest długiem absolutnie haniebnym. Podchodzi pod tą definicję. To jest dług wirtualny. To jest pierwszy punkt. Dwa. Repolonizować bez odszkodowań cały sprywatyzowany majątek, w tym bogactwa surowcowe będące już w obcych rękach, bez odszkodowań, ale za to naliczyć należne kwoty za korzystanie z naszego majątku. To jest to rozkradzenie naszego majątku narodowego. Ziemie popegeerowskie, fabryki, zakłady, pamiętacie, było 8 tysięcy zakładów pracy. Zniszczono na początku wielkoprzemysłową klasę robotniczą, żeby się nie mieli siły. Teraz tylko rolnicy zostały ich 1,5 miliona, ale to przecież też ich skasują. 3. Zażądać i wyegzekwować bilionowe odszkodowania za ludobójstwa dokonane na narodzie polskim od oprawców Niemców, Rosjan, Żydów, Ukraińców i Litwinów.
Czwarte. Skonfiskować majątki zdrajców odpowiedzialnych za rozkradzenie, zniszczenie i zadłużenie Polski oraz dokonać rozliczenia z wygenerowanych przez nich afer. 5. Przywrócić karę śmierci, jak na przykład ustawa z 18 marca 1921 roku, za powyższe przestępstwa, z możliwością zamiany na bezwzględne dożywocie i reaktywować kamieniołomy dla tychże sprawców, przywrócić ustawę obowiązującą w drugiej RP. Szósty punkt. Ujawnić nasze olbrzymie zasoby surowcowe, wykorzystać naszych zdolnych naukowców do ich eksploatacji w celu szybkiego rozwoju Polski. Oczywiście eksploatacji zasobów. 7. Szeroko dopuścić naszą Polonię do zaangażowania się w losy ojczyzny, zwłaszcza na polu innowacyjnym, gwarantując im na przykład 20% miejsc w Sejmie i Senacie. Dokonać, w tym samym punkcie, dokonać repatriacji Polaków ze wschodu zamiast milionów Ukraińców, Hindusów itd. 8. Dokonać lustracji m.in. w sądach, prokuraturach, szkolnictwie, administracji państwowej, odsunąć od antypatriotycznego nauczania polskiej młodzieży, odebrać tytuły ludziom niegodnym oraz ordery Orła Białego, odznaczenia państwowe i inne profity. 9. Usunąć nadużywaną ustawę dotyczącą rasizmu, ksenofobii i antysemityzmu, a w to miejsce wprowadzić ustawę surowo karzącą za antypolonizm, antykatolicyzm i szerzenie homoseksualizmu. 10. Nałożyć ogromne kary na polskojęzyczne media za wszystkie antypolskie programy i artykuły od 1989 roku. Realizacja całości zgodnie z wartościami katolickimi opracowano kwiecień 2015. I tu jeszcze jeden podpunkt, który tutaj Andrzej zgłosił, tylko ponieważ dekalog to ma być 10 punktów, to trzeba będzie tu w tą repatriację, ale umożliwić powrót do Polski rodaków z banicji.
Bardzo dobrze, że Andrzej zaczął od tego pisma i od tego, że od lat niekoncesjonowani działacze niepodległościowi, ci, którzy byli opozycją antykomunistyczną, są lekceważeni. I te pisma, tak jak powiedział, idą na Berdyczów i najwyższy czas wyciągnąć z tego wnioski. Tak jak wczoraj powiedziałem i tego nie odwołuję, że niekoncesjonowani działacze niepodległościowi i opozycji antykomunistycznej są szczególną grupą żyjącymi świadkami historii. Żyjącymi świadkami historii walki o niepodległość Polski w XX i XXI wieku, bo ta walka trwała, to co pokazał wczoraj Andrzej, również po 1989 roku.
To, co wczoraj powiedziałem, te środowisko jest takim twardym dyskiem, młodzi by to nazwali backupem, taką radą starszych dla wszystkich Polaków. Tego dorobku i tego, co przeżyli ci działacze, co dokonali, jakie mają doświadczenia, nie wolno zmarnować. Każde normalne państwo korzystałoby z tego dorobku. Potem powiemy o takich programach, które są właśnie związane, że w szkole nie powinno się tam pchać LGBT, tylko właśnie takich działaczy, jak tutaj siedzą, żeby opowiadali o historii. To jest istota rzeczy. Dlatego właśnie do was i do nas jest kierowane pierwsze zaproszenie do pewnego przedsięwzięcia, które jest zestawem wielu projektów dla ratowania Rzeczpospolitej. Wczoraj ustaliliśmy, chyba nikt nie ma z was wątpliwości, że trzecia RP, specjalnie ją nazywam trzecią RP, nie trzecią Rzeczpospolitą, bo z Rzeczpospolitą ona nie ma wiele wspólnego, jest po prostu republiką parweniuszy. Trzecia RP to Republika Parweniuszy. Przypominam, że Parweniusz to jest taki Dorobkiewicz, który zarobił psim swędem i potem udaje, że jest elitą państwa. Takie są nasze zarządzający nami trzecia RP. Niestety od lewa do prawa, od lewa do prawa. I teraz trzeba z tego wyciągnąć wniosek. Przez kilka lat pisane jest do nich i oni nie reagują. W związku z tym istnieje pilna konieczność powołania reprezentacji Polaków, którzy zdefiniują polską rację stanu, nawet wspierając się o nią, jak wczoraj, zdefiniują polski interes narodowy i będą realizować te postulaty, które tutaj ważne zostały postawione. Dosyć już wysyłania co chwila, co chwila listów z prośbą. My musimy przejść do działania. Musimy powołać taką reprezentację, która zastanowi się nad konstytucją, nad zmianami ustrojowymi, nad ordynacją wyborczą, nad przejęciem polskich złóż dla Polaków, czy wreszcie nad nową architekturą finansową. 5 kwietnia minęła 35. rocznica powołania Okrągłego Stołu, tego aktu założycielskiego tego trzeciej RP. Chyba już wiemy, że to nie spowodowało nic dobrego. Ale padnie pytanie, w jaki sposób powołać taką reprezentację i z kogo? I stąd jest, po to tutaj między innymi przyjechałem, żeby właśnie powiedzieć, że kto jak kto, ale właśnie wy, jako ten twardy dysk, jako ci ludzie z doświadczeniem. W historii zawsze była Rada Starszych, zawsze byli ci, którzy byli doświadczeni.
Od których ci, którzy zarządzali, czy to byli wodzowie plemienia, czego czerpali tę mądrość, czerpali tę wiedzę. W związku z tym, według mnie bez was, czy bez nas, nie da się stworzyć takiej reprezentacji, jeżeli nie będą właśnie ludzie z takim doświadczeniem. I to jest pierwszy element, skąd się ma wziąć ta reprezentacja. I drugim sposobem wyłaniania ludzi do tej reprezentacji jest zapisany w Biblii. Chrystus i Biblia mówi, po owocach ich oceniajcie. Po owocach, nie to, co będą, przyjdzie taki na wybory. Wczoraj słyszałem audycję, dlaczego Trzaskowski ma być prezydentem Warszawy. Bo jest przystojny. No rany boskie, to jest kwalifikacja? No błagam was. I to mówią młodzi ludzie. Oni już tak są ogłupieni. Tak są ogłupieni. Więc po owocach, po owocach. Co zrobiłeś, jakie masz osiągnięcia, jakie masz osiągnięcia naukowe, jakie masz... To cię predestynuje do tego, żebyś, jeżeli potrafisz zarządzać projektem, to będziesz zarządzał projektem pod nazwą Polska. I druga, o czym wczoraj też żeśmy mówili, to bardzo łatwo dokonać selekcji, jeżeli sobie powiemy, kto jest za wojną, a kto jest przeciw tej wojnie. Bo wojna zawsze rujnuje, zawsze rujnuje. W związku z tym istnieje pilna potrzeba zwołania Międzynarodowej Konferencji Pokojowej. I Polska z racji swojego położenia jest absolutnie predysponowana do tego, żeby taki postulat zgłosić. To, że nie robi tego trzecia RP, jest hańbą i skandalem. Hańbą i skandalem, że oni nawołują do wojny, zamiast nawoływać do pokoju i proponować rozwiązania pokojowe. I wreszcie musimy się odnieść do bardzo istotnej kwestii, jaki jest nasz stosunek do Unii Europejskiej. Bo na razie widzicie, że to jest realizowanie, tu nie ma akurat Zygmunta, poszedł, ostatnio mi przyniósł właśnie taką książkę, gdzie pokazuje się, że mnóstwo postulatów, które teraz realizuje Unia Europejska, krótko mówiąc, realizowała Trzecia Rzesza. Musimy mieć świadomość, czym ta Unia Europejska jest i czy my ją akceptujemy, czy nie, czy jesteśmy za Europą ojczyzn, tak jak to proponowała w pierwszej Rzeczypospolitej Polska, bo słowo Europa i pojęcie Europa padło w Polsce. Miechowit był pierwszym, który te pojęcie wprowadził w kontekście właśnie Europy ojczyzn. I do tego będziemy musieli się ustosunkować i to też będzie elementem, kto powinien Do tej reprezentacji się znaleźć. I wreszcie bardzo istotna kwestia, o której żeśmy rozmawiali w kuluarach. To jest pieniądz. Obecnie pieniądz jest tym, który nas zniewala. Pieniądz jest powodem wojny, o pieniądz jest wojna, pieniądz jest tym, który stymuluje i finansuje obie strony konfliktów. Cała ta architektura finansowa, która teraz funkcjonuje, jest oparta właśnie o pieniądzu, który jest zainteresowany, żeby była konkurencja, żeby była wojna, żeby te pieniądze się mnożyły. I również o tym żeśmy pomyśleli i się to wiąże z bardzo ważną historycznym wydarzeniem, który była tak zwana reforma mennicza Batorego. Była ona niezwykle nowoczesną reformą, kiedy polski złoty był polski złoty i grosz. I polski złoty miał tak mocną siłę, jak obecnie dolar. Był akceptowany nawet w Turcji. Był najważniejszą walutą w Europie. Opartą o srebro. Opartą o srebro. Tutaj siedzi człowiek z KGHM i wie, że Polska siedzi na srebrze, które nie jest wykorzystywane. My powinniśmy zakotwiczyć pieniądz właśnie w srebrze, w tym największym naszym majątku, ale również i w złożach, bo jesteśmy niezwykle bogatym krajem i wtedy nasz pieniądz będzie niesłychanie pożądany i niesłychanie wartościowy. Będzie walutą pokoju. Odwrócimy ten paradygmat, który funkcjonuje, że pieniądz wywołuje wojny. Nie, pieniądz ma je gasić. Ma być środkiem transakcyjnym, ma ułatwiać nam życie, a nie być tym, co nas będzie zniewalać. Trzeba zaprosić bardzo wiele państw, zastanowić się właśnie, jakie to powinny być państwa. Bardzo istotne jest również miejsce, gdzie odbędzie się ta konferencja. Ja ostatnio podpisałem taki apel Polonii, pewnie się słyszeli, Polonia amerykańska i znaczy z całego świata, bo i Szwecja, i Holandia, i Wielka Brytania, i tam, gdzie są Polacy, wystąpiła z takim listem. Było 100 sygnatariuszy, którzy to podpisali i tam między innymi padła taka propozycja, żeby konferencja pokojowa odbyła się przez internet, czyli była bez terytorium. My żeśmy wtedy powiedzieli, że oczywiście, że to równolegle to trzeba robić, ale wydaje mi się, że miejsce może być tutaj kluczowe.